No cześć. Pamiętacie, jak ostatnio powiedziałam, że chcę skończyć książkę do końca tego roku? No więc jest 30 grudnia, a ja dalej nie skończyłam. <laughs> Ogólnie sytuacja wyglądała tak, że od kiedy wbiłam te 100 tysięcy, czyli w ostatnim vlogu, przerwałam pisanie praktycznie do zera, bo stwierdziłam, że święta to trzeba troszeczkę wychillować, trzeba przeżyć ten okres w 100%, a nie jakby dobijać się, że a dzisiaj nie napisałam, muszę popisać i takie ciśnięcie się cały czas. Jest to jednak taki okres dla mnie na tyle wyjątkowy, że chciałam go spędzić w spokoju, I guess. Przez 10 dni praktycznie nic nie robiłam, czyli ponad tydzień, co jest w moim wykonaniu wręcz zaskakujące, bo ja zwykle nawet tygodnia nie potrafię wytrzymać bez pisania. Jestem, że tak powiem, naładowana, gotowa. Coś już dzisiaj popisałam, mam chyba już za sobą 3 sprinty dzisiaj. No i zbliżam się ku końcowi. Zakończenie, które napisałam początkiem tego roku, było na tyle tragiczne, że całe w ogóle wszystko zmieniłam, bo mi się nie podobało. Wydawało mi się takie płytkie, nic tam nie ma, na szybko, nic ciekawego w sumie zaskakującego nie ma. Kurczę, ja cały czas o tym mówię w sumie, ale naprawdę przychodzi do mnie bardzo dużo wiadomości. Jestem mega zadowolona, że tyle osób jednak znajduje te vlogi w jakiś tam sposób inspirujące, czy tam na przykład relaksujące. No bo nie sądziłam, że to jest w ogóle możliwe. Kinga robi vlogi i ktoś to lubi.
Jak, nie? Zwłaszcza takie writing vlogi, co tu się nic nie dzieje, ja tu nic nie robię, a ludzie cały czas mi piszą, że oni uwielbiają to oglądać. Ludzie patrzą na to, jak piszę coś na laptopie i coś tam gadam sobie do kamery o mojej powieści i ludzie naprawdę to lubią, lubią to oglądać. Nie zarabiam na tym nic. Wyświetlenia może są nijakie, ale wiecie co? Po raz pierwszy I don't give a fuck, bo są po prostu ludzie, którzy naprawdę istnieją, którzy naprawdę piszą do mnie, że im się to podoba, że chcą więcej. I to mi totalnie wystarcza. Wydaje mi się, że jest to ostatni vlog o Gilbercie. No bo teraz w ciągu tych 2 dni skończę tą całą powieść, więc seria vlogów z Gilbertem dobiegnie końca i zacznie się pewnie seria z sumieniem, bo następne jest w kolejce sumienie do pisania. Ale mam nadzieję, że jednak zostaniecie tutaj i będziecie dalej oglądać, nawet jeżeli, nie wiem, na przykład nie lubicie sumienia albo nie jesteście przekonani jeszcze, to jednak zostaniecie, bo będziemy robić kolejne fajne rzeczy, nie? Chciałam zaznaczyć, że tym razem, jak nie ja, nie patrzę na słowa, na ilość słów, tylko tym razem patrzę na to, aby to zakończenie wypełniło mnie takim uczuciem spełnienia, że to jest to, że właśnie tak powinno się to skończyć, nie? Że nie, że skończę tą książkę i stwierdzę, a to zakończenie mogłoby być jeszcze inne. Nie, będę siedziała do końca roku tak długo, aż to zakończenie będzie na tyle satysfakcjonujące, że zamknę tą powieść bez wyrzutów sumienia. Ogólnie Juto jeszcze chce mnie dzisiaj zabrać do jakiejś kawiarni, żebyśmy tam też troszeczkę popracowali. Ja sobie popiszę, on też coś tam pewnie chce porobić na laptopie. Także staram się tutaj jak najwięcej porobić, bo wiem, że w kawiarni się kompletnie nie skupię. W kawiarni jestem jedną z tych niewielu osób, która się nie potrafi skupić w kawiarni. Nie wiem, jak ludzie przychodzą do kawiarni i naprawdę nad czymś pracują, nie? Mi się najlepiej jednak pracuje w domu. Przy moim własnym biurku, z moim własnym piciem, mam swoją toaletę, mogę przerwać kiedy chcę, a w kawiarni kompletnie się nie mogę skupić, bo wydaje mi się, że ludzie się cały czas na mnie patrzą.
Chyba już 5 sprintów za mną, teraz sobie zrobiłam włosy, już wyglądam tragicznie. I nie wiem, może zrobię jeszcze jeden sprint, bo jutro teraz bierze prysznic, a niby mamy jechać do tej kawiarni, więc chyba jeszcze spróbuję jeden sprint, potem się spakujemy, pojedziemy do tej kawiarni, tam też coś popiszę i dam wam update, jak to wygląda ogólnie. Możecie uwierzyć albo nie, ale ja kompletnie nie wiem, ile ja pisałam w tym momencie. Nie wiem, o której zaczęłam. I jak zaczęłam, to wpadłam w taki trans. Teraz mi się to mega podoba. Po prostu jak zaczęłam pisać, to już po prostu leciałam z takim freestylem, że to możecie wierzyć albo nie, ale taki freestyle tu poleciał. No, jestem ogarnięta do kafejki. Dzisiaj się ubrałam jak nie ja, bo cała praktycznie na czarno, golfik, skórzany płaszczyk i do tego oczywiście <laughs> pauliowe gacie, bo dzisiaj kończymy powieść, więc musi być dzisiaj najbardziej Gilbertowo jak się da. Słuchajcie, niedawno kupiłam sobie po raz pierwszy w życiu drogą torbę, co do tej pory wydawało mi się jakimś głupim wymysłem, bo kto wydaje dużo na torby. Ale jak ją zobaczyłam, przepadłam i wiedziałam, że kiedyś muszę sobie taką sprawić. I jest to, moi drodzy, to cudo. Jest ona na tyle fajna i dlatego się na nią zdecydowałam, że wchodzi do niej laptop. A czasami się to przydaje, zwłaszcza że nie mam takiej torby na laptopa.
Nie wiem, czy będę w stanie złożyć chociaż jedno zdanie, bo mam w głowie wiele myśli, a zarówno nie mam w niej nic. <laughs> Dodałam do niej więcej życia, więcej emocji, więcej takiego dreszczyku. Wydaje mi się, że teraz Gilbert jest lepszą wersją siebie. Oh boy, no to była przygoda. Powiem Wam, że Gilbert jest taką powieścią, która niejednego może zaskoczyć. Jest to powieść nie tyle niesamowita, co prawdziwa. Pomimo tych upadków, takich totalnych upadków, epizodów depresyjnych i tak dalej, i tak dalej. Pomimo to jednak ludzie pokazali mi, że chociaż nie jest ich wiele, to dbają o to, co robię. Od czasów, kiedy pisałam opowiadania, wydaje mi się, że ten rok był, znaczy tamten rok był pierwszym takim momentem od bardzo, bardzo dawna, kiedy poczułam, że mam wokół siebie ludzi, którzy dbają o to, co piszę. Pomimo tego, że praktycznie nikt jej jeszcze nie przeczytał, a przynajmniej nie tego drugiego draftu, to pomimo to już ludzie przychodzą i mówią: o Boże, a ja się nie mogę doczekać, a ja bym to chciała przeczytać w całości. Dopiero w tym roku zdałam sobie sprawę, jak wiele przeszłam, jak wiele się nauczyłam, bo do tej pory jakoś tak gdzieś to tam przelatywało mi przez głowę, ale a gdzie tam jakiś tam progres, ja tego w ogóle nie widzę. Teraz pod koniec zdałam sobie sprawę, że Że poszłam do przodu na maksa i no nie sądziłam, że jest to w ogóle możliwe. Teraz tak, co dalej? Co dalej z Gilbertem? Jest to ten Gilbert, jakiego chciałabym, żeby pozostał. Kolejny mój krok jest w kierunku beta readera, mojej beta readerki Julki, do której tekst został wysłany i teraz czekam na jakiś tam feedback od niej. Zobaczymy, czy wszystko tam gra. W połowie stycznia skieruję się do mojej redaktorki, pani Moniki, która również redagowała Trouble 2 razy. Także ja jej ufam, wiem, że ona zrobi dobrze, wiem, że ona mi dobrze powie, podpowie, poradzi. Jeszcze w lutym, może w marcu zacznę wysyłać Gilberta do wydawnictw. Jakiś tam po kolei zobaczymy, będziemy szukać, bo nie mam jeszcze nawet listy wydawców, nie wiem, gdzie mam wysyłać za bardzo, muszę zobaczyć, kto się specjalizuje najlepiej w tych fikcjach historycznych. No tak, ale co ze mną? <laughs> Bo tutaj beta, tu redakcja, ale co ja robię dalej? Moi drodzy, od powiedzmy tam, powiedzmy, okej, dam sobie tydzień przerwy. Będę taka hojna, dam sobie tydzień przerwy i za tydzień ruszam z drugim draftem sumienia. Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie. Dzięki, że byliście przez ten cały czas przy tworzeniu Gilberta. Jestem Wam mega wdzięczna, że oglądaliście, że Wam się podobało, że czerpaliście z tego radość. I oczywiście to nie jest koniec, bo teraz będziemy się zajmować sumieniem, też będą vlogi. Mam nadzieję, że Wam się sumienie też tak samo spodoba jak Gilbert. Ja się jak na razie z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już przy sumieniu za jakiś czas. A jak na razie życzę Wam miłego dzionka i trzymajcie się cieplutko.
しかし、お茶の正しい作法が失われつつあります。勉強しましょう。